Witam bardzo serdecznie z tej strony Pan tutaj w kolejnym odcinku z Forza Horizon trzy. Dziś robimy sobie kolejny FORZATHON i myślę, żeby nazwać taką serię po prostu FORZATHON, hashtag jeden, dwa, trzy i tak dalej, bo te Forzatony będę dla was robił, będę zdobywał samochody, widzę, że to się wam całkiem podoba i też fajnie było zobaczyć, czy, czy rzeczywiście wam się podoba. Także na początku chciałbym bardzo, ale to bardzo podziękować mojej stałej widowni i, i reszcie osób oczywiście, które przybyły tutaj teraz na kanał, nowym subom. Właśnie jest was bardzo dużo nowych subów e, dzięki właśnie filmikowi o Need for Speed World. Więcej będzie niedługo tych, e, tych filmików, w ogóle to, to, to słowo world brzmi, jakby ktoś się chciał zaraz zażygać, ale w każdej chwili chcę powiedzieć, że będzie, będzie ten, będą te update'y, będą informacje. Jednocześnie dziękuję też za łapki w górę pod tamtym filmikiem, jest ich naprawdę dużo i to mi się strasznie podoba, także taki jest, e, taki jest początek. No i ogólnie jeśli chcielibyście, mogę niedługo zrobić opening e, losowań V I P a, także też zostawiajcie łapki w górę, tam piszcie, czy by się wam to podobało. Oczywiście jak się wam filmik spodoba, żeby też nie zmuszać. E, I słuchajcie, dzisiaj sobie robimy, właśnie zdobywamy sobie w Forzathonie Mercedesa trzysta S E L z sześcio i trzydziesięciolitrowym silnikiem, z silnikiem sześć i trzy litra, o może tak. I będziemy sobie jeździć moim Arielkiem, moim atomkiem, moim, yy, moim autem do robienia pokazówek P R, dlatego że to jest po prostu taka bestyjka. W klasie X z napędem na cztery koła zrobiłem słapika, no bo e, słapika napędu, ponieważ postanowiłem, że kurczę, to jest taka wyścigówa, wyścigowa, wyścigówka e, i postanowiłem po prostu zdobyć e, z nią to właśnie wszystko, <laughs> ale on nawet tu driftuje, nie! O, no dobra. E, więc słuchajcie, pójdziemy sobie teraz na jakieś skoki, coś w tym stylu i zdobędziemy sobie właśnie tego Merola, bo to jest naprawdę bardzo proste. Okej, no więc nawet bardzo blisko mieliśmy jedną z pokazówek, jeden ze skoków, który tutaj był jednym w ogóle z pierwszych w grze, który mieliśmy zrobić, więc trzeba się rozpędzić, to myślę nie będzie trudne, żeby to zrobić, a jak nie, to oczywiście powtórzymy, wyprzedzamy sobie, co to Holden jechał? I zobaczymy. No to jest dosyć prosty skok tak naprawdę i tu się trzeba tylko rozpędzić i polecieć. O, ho, ho, może rekordzik będzie. sto siedemdziesiąt siedem metrów, tak mi się wydaje, że to jest mój rekordzik na dzisiaj. No właśnie, rekordzik życiowy, no słuchajcie, to jest auto, które jest po prostu idealne w sumie do robienia takich rzeczy, także tu wam mogę polecić bardzo, bardzo, bardzo tego Ariela. No, czołowe trzynaście procent i już jedna pokazówka zrobiona. Teraz idziemy sobie do kolejnej. Okej, no więc jestem teraz w miejscu w grze, w którym jeszcze mnie nie było. Jeszcze mnie tu nie było, jestem w takim jakimś oddzielnym w ogóle jakby od mapy takim lasku. Znaczy no, on jest z mapą, ale jest taką, takim oddzielnym swoim miejscem, samym w sobie. Przejdziemy się tutaj na chwilkę wokół, zobaczymy, co tu się w ogóle dzieje, bo, bo tak mnie to jakoś ciekawi po prostu. I ogólnie gameplaye z kamerką chyba powrócą, bo jakoś tak, nie wiem, dawno mnie tu mojego Rika nie było na kanale i, i jakoś postanowiłem go może trochę powrócić. Oczywiście wszystko będzie tak, jak wy będziecie chcieli, no bo jak ktoś nie chce oglądać mojej twarzy, no to, to, no to, to nie będzie oglądał. Więc okej, tu mam jakiś rajd przełajowy, ta pokazówka jest przed nami, tylko ona tutaj jest wyskocznią na... Mm, nad właśnie, nad czym? Gdzieś tu się skacze nad czymś, tylko... A, tutaj się skacze właśnie w tym miejscu nad wodospadem, coś w tym stylu, więc trzeba się rozpędzić z tamtej strony.
No i to jest jakiś tam challenge, tak naprawdę powiem wam, że to jest idealny samochód też dlatego, że jest, ma bardzo małe gabaryty, jest bardzo malutki Ariel, no i jednocześnie dzięki temu e, dobrze przyspiesza, szybko przyspiesza, no tylko sterowanie jest bardzo nadsterowny i to strasznie nadsterowny. No ale cóż z tą nadsterownością, no nic takiego się złego nie dzieje, wręcz przeciwnie, więc okej, e, e, aha, dobra, tu się takie dzieje jakoś. Dobra, dobra, dobra i rozpędzamy się. Aha, czyli tu musimy wskoczyć w ogóle do wody. No to tak, taki pomysł nie za... nie wiem, no nowy rekord życiowy, no bo nawet tu jeszcze ani razu nie skakałem, ale... Aha, no i już są trzy...
Fantastic, great job.
Mhm, no to nic specjalnego, myślałem, że to jest troszkę trudniejsze.
Is the car okay? Oh, and are you okay?
Okej, zobaczymy sobie ten w ogóle, a to jest Marunda, to jest ten wodospad, tu jest taka fajna trasa w ogóle Marunda, ale to nie wiedziałem, że to się Marunda nazywa, także może trochę
Great.
You can find these little places tucked away everywhere if you know where to look.
lagować, no i no. No i to mi się akurat podoba, spójrzcie, no fajnie wygląda ten wodospad, znaczy lepiej wyglądał na cutscence, ale tutaj też wygląda spoko. Przejdźmy się tutaj tą linią wokół niego i zaraz polecimy sobie do kolejnej tej właśnie tutaj, do kolejnej pokazóweczki. Tylko chciałem zobaczyć, żeby sobie od, przy okazji odkryć tą e, trasę. No i powiem wam, jeśli tędy biegnie jakiś wyścig, a na pewno biegnie, to jest to bardzo, ale to bardzo ciekawe miejsce. O, tablica z punktami. No to z punktami sobie weźmiemy. E, może nawet wbiję następny level, bo bardzo szybko jakoś te levele wbijam i lecimy sobie do następnej pokazówki. Przy okazji robię sobie nowe tutaj, e, nowe pokazóweczki e, w grze, których jeszcze nie robiłem. Tu widzimy jakiś drift, a tu nad nami myślę jest skok, tak mi się przynajmniej no oczywiście zdaje. Więc e, no dwie pieczenie na jednym ogniu. Zdobędę sobie samochód, zrobię sobie te pokazóweczki, których nie robiłem. Ja w tą grę gram głównie dla driftingu, także no nie zdziwcie się. I tutaj się właśnie wyjeżdża stąd, z tej prostej drogi. Dobra droga, żeby się rozpędzić, więc sobie tu jedziemy. No ale zobaczcie, jak to auto sunie, no normalnie to jest speedboy jakiś tam, speed, <laughs> speed lover. O, dobra. Niech będzie, odwróćmy się, zahamujmy i spróbujmy, no wystartujmy z tej dwójki, bo na jedynce będziemy się zbytnio tutaj ślizgać, więc dobrze, żeby tylko w nas nie wjechało, nie wjechała Audica, tak jest, to była Audica, jej, co to, coś się zepsuło i nie było mnie słychać. Spróbujmy, no może skoczymy i może się zrobią te trzy gwiazdki, bo zazwyczaj to nie są wcale trudne e, miejsca. Ło, ale fajny skok. Ale zarąbisty. Aż sobie jeszcze raz tutaj skoczę, tylko tak wiecie, porządnie. Ale naprawdę super. No, dwie gwiazdki, więc i tak muszę skoczyć jeszcze raz. Ale zdobyłem prawie dwieście, nie no, prawie sto pięćdziesiąt tysięcy kibiców, więc teleportujmy się od razu tutaj, nie, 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 nie jedźmy, no bo to, to coś za długo trochę potrwa. Ogólnie ostatnio zacząłem się trochę zacinać, znaczy się mówię to, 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 może to przez beatboxing? Nie, raczej nie. Bardziej przez, nie wiem, stres jakiś, może jakaś sytuacja wywołała, ale nie, raczej nie, dobra. Nie będę się tutaj e, wypowiadał na, nad rzeczach, na, o których nie mam pojęcia. Chociaż no mówię o samochodach też, a niektórzy mogą powiedzieć, e, ty nic nie wiesz, więc w sumie...
No nie, no co za... Co za... Pff, co za... Po prostu. A, mogłem tą czwórkę wbić, kurde, może bym jeszcze ze dwadzieścia na godzinę wbił więcej. Ale ogólnie sto siedemdziesiąt dwa metry, więc na pewno już te trzy gwiazdki są. No jest okej, jest okej, to mi się akurat podobało, więc... To jeszcze czterdzieści jeden metrów, no to naprawdę trzeba skakać, to to nie jest byle jaka pokazóweczka. Więc spróbujmy się tak rozpędzić, żeby się to udało, ale no tu jednak trzeba trochę, trochę się postarać. No i teraz to kurczę, tutaj już się na pewno udało, także z-, wyciszyłem się na chwilę, skupiłem na grze. W ogóle kurczę, myślałem, że jak kamerkę wezmę, ojej, ale mi walnęło w słuchawkach, że jak kamerkę wezmę do gry, no to tak mi F P S-y spadną. No i no, spadło o pięć, ale tak w zasadzie nawet da-, udaje mi się w niektórych miejscach uzyskać te sześćdziesiąt, także o, chciałem zrobić drifta czteronapędówką i tak średnio mi to wyszło, więc w zasadzie jestem pozytywnie zaskoczony i Mercedesik już powinien być w naszym, e, garażu ulokowany. Sprawdźmy to. Dobra, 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 tu chyba, e, coś ciekawego jechało, ale FORZATHON mamy zaliczony. Tak, w cieniu węża, w cieniu węża rzecznego niebezpiecznego. Tutaj się jakiś wyścig w Kobrze robi, no to najwyżej zrobię, ale nie teraz. I w ogóle to dzień dobry, co nie? Ukończ dowolne zawody, by otrzymać dwadzieścia tysięcy kredytów. Tak naprawdę to to dzień dobry robiłem jakby... Nie robiłem. Przyjechałem się kawałek na mapce, nie jechałem żadnych wyścigów i nagle patrzę, dostałem to dzień dobry zaliczone. Także lecimy sobie już do jakiegoś tutaj festiwalu. Najlepiej tutaj, bo tu jest najwięcej F P S-ów. Albo tu, albo w Byron, w Byronie. No. Byron Bay, tak to się chyba nazywa. E, a w Surfers Paradise to moje F P S-y i tam nie, w sumie wszędzie oprócz Surfers Paradise mam dobre F P S-y, więc różowe okulary, chyba tak się nazywało to osiągnięcie. I w zasadzie też dałem sobie do Ariela spoiler, jak zresztą widzicie, i jakieś tam aerokity, żeby to auto po prostu lepiej jeździło. Więc moje auta, no patrzcie, mam mniej <laughs> F P S-ów w kryjówce niż na zewnątrz. Lecimy sobie właśnie tu fajne Audi jest, patrzcie, to jest fajne Audi, co nie? R S dwa to kozak, ale lecimy sobie oczywiście do Merola. Jest Mercedes, są nowości, także o, no w ogóle nie nagrałem ostatniego Forzatonu z Raptorem, po prostu nie miałem czasu, zająłem się czymś innym, zresztą dobrze wiecie, i jest Mercedes-Benz trzysta S E L S E L sześć i trzy litra z siedemdziesiątego drugiego roku, czyli data urodzin i mojej mamy, i mojego taty. Pojemność sześć i trzy, jest to silnik V osiem, musi to być silnik V osiem. Jednocześnie ma tylko dwa wydechy, czyli lecą cztery zawory pod jeden wydech, co jest całkiem ciekawe, no ale to stare rozwiązanie, więc auto też pewnie koni nie wiadomo jak nie ma. Wiem, że te Mercedesy tak naprawdę to dwieście koni to by był max, a nawet nie wiem ile ma, zaraz sobie zobaczymy, tylko musiałbym zmienić jednostki, a, ale to sobie sprawdzimy. Okej, no więc mamy napęd na tył oczywiście, moc trzysta koni mechanicznych, e, stopy funty, aha, czterysta trzydzieści pięć stóp, Masa w funtach, to wszystko jest w funtach teraz, bo zmieniłem sobie na jednostki imperialne. Pojemność oczywiście sześć i trzy i masa chyba na przód jest tutaj wyważona pięćdziesiąt pięć procent. Także w sumie spoko, bo jak mamy cięższy przód, to nie, w sumie jak mamy lżejszy tył, to pewnie, pewnie będzie latał. Także ja sobie zmienię jednostki i zaraz troszkę stuninguję tego Mercedesa. Ogólnie zauważyłem fajną rzecz, której nie widziałem wcześniej, możecie mnie wyśmiać, ale... E, znaczy, no na pewno te trzysta koni tutaj akurat będzie dawało radę, bo to nie jest też ciężkie auto i w ogóle, e, więc o nie, no <laughs> po co ja tu z powrotem wchodziłem. Mianowicie tutaj mamy takie ustawienia wyświetlacza i rozgrywki, no to jest dokładnie w tym miejscu. E, I tak, możemy sobie oczywiście wszystko powyłączać, powłączać. Mamy ten prędkościomierz i mamy analogowy i mamy cyfrowy. No, może wszyscy to widzieli, może nie. Możemy sobie zmienić prędkościomierz na ten nowoczesny. Oczywiście ja sobie zostawię starodawny, bo jakoś tak mi się bardziej podoba i jestem do niego przyzwyczajony, choć wielkiej różnicy nie ma, to tak naprawdę według mnie powinien się zmieniać odnośnie jakby roku samochodu, na przykład powyżej dwutysięcznego roku powinien się zmieniać, nie no powyżej dwa tysiące może dziesiątego powinien się zmieniać na ten cyfrowy, ponieważ tak wygląda po prostu fajniej i jednostki sobie zmieniamy na metryczne. Po prostu na metryczne domyślne mógłbym zostawić, ale weźmiemy sobie metryczne i wchodzimy sobie, no jeszcze kawałek wam pokażę jedną rzecz, bo on wcale wolny nie jest. Spójrzcie, no on tu brzmi cudownie, właśnie brzmi cudownie, ale on bokiem polata. No teraz może nie, czekajcie, może na dwójce, bo przed chwilą mi latał bokiem, teraz nie wiem, co się dzieje. No nie, <laughs> jednak no może tutaj trochę mocy brakuje, jeśli chodzi o takie konkretne latanie, ale o, widzicie? Kurde, on tu poleci, jak będzie chciał, to poleci, tak? I, i na tym mi zależy, żeby jednak troszkę w te zakręty wchodził. O, proszę bardzo, widzicie? To jest jednak, kurczę, stare Mercedesy, to jest jednak klasyka i tymi autami to się latało, kiedyś pewnie mafie tam latały, kurde, po tofu dostarczały, co nie, tam, e, to jest tak, tylko wiecie, te, te tofu nie niemieckie, co nie, tam te precle dostarczały i, i piweczko. Także zobaczmy sobie, jakie mamy możliwości tego samochodu z tuningowania. Ulepszenia, własne ulepszenie i oczywiście aerodynamika i wygląd. Mamy trzy rzeczy. Czyżby to było coś ciekawego? Więc o, proszę bardzo, dwa zderzaki od Merola. Pierwszy, aha, a to jest ten Mercedes, wiecie co, tak patrzę na niego i mówię, kurczę, ja chyba skądś tego Mercedesa znam. I pierwszym zdjęciem na moim Instagramie, który został właśnie usunięty, jest dokładnie ten Mercedes, czyli trzysta S E L w tych, z tymi właśnie lampami. I on, te lampy wyglądały, tak ktoś powiedział mi kolega, że to wygląda jak cycki. No to nie wygląda jak cycki, ale dobra. I właśnie w takim kolorze, tylko że obklejony jest w Kielcach. Jednocześnie mamy taki z napisem Bosch, <laughs> aha, czyli mamy lampy Boscha. Nie będziemy z niego robić auta rajdowego, zostawimy sobie go klasycznie. Yy, patrząc po zde-, Aha, spoiler. No mamy e, taką lotę, powiedziałbym, no dragową, no taki zwykły spoiler w zasadzie, nic specjalnego. I jednocześnie, znaczy kaczuszka w sumie, i jednocześnie mamy możliwość zdjęcia sobie tylniego zderzaka i zamontowania tutaj mocowań na tylną klapę. Znaczy tu głównie chodzi o to, żeby ta klapa nie odchodziła podczas, nie wiem, jakichś skoków, wybojów i tak dalej. Przynajmniej tak mi się wydaje, to są takie zabezpieczenia dodatkowe. No ale dzisiaj sobie zostawimy to, ten samochód w ten sposób, nie będziemy go zmieniać w żaden sposób w tym miejscu. Więc jedyne co bym zrobił, to bym go obniżył, chociaż kurczę, to jest, ale nie, on wygląda bardzo ładnie obniżony, zaraz zobaczycie, żeby nie było. Patrzcie, tutaj koła już wchodzą w nadkole, to już w ogóle wygląda świetnie, ale my go jeszcze obniżymy i tylko sobie go obniżymy, przejedziemy się nim kawałek, dlatego że no, to jest jednak samochód nie do tuningu i ja sobie go zostawię oryginalnego, ja go nie będę takiego zostawiał, chciałbym po prostu na ten odcinek, na jakby potrzebę tego odcinku go tylko przerobić w ten sposób, także resory sobie zmniejszamy do poziomu, słuchajcie, jedenaście i jeden. Oj, to jest nisko, to jest nisko, szczególnie jak na tego Mercedesa. Przód jest troszkę wyżej, widzę, ale ojeju, jak on pięknie siedzi, jak on cudownie siedzi, jak on leży, on nie siedzi, on leży, jak on, oh my gosh, o nie, to pa, nie, to się dzieje, to jest, kurczę, wreszcie jakiś samochód na glebie w tej grze, no już po prostu, no, znaczy no oczywiście jest kilka samochodów takich dobrze zglebionych, ale to jest po prostu kozak, no nie? Więc u producenta mamy oczywiście ten bordowy, brązowy kolor. Mamy żółć, taką żółć, jasną żółć, bardzo jasną, wchodzącą nawet w kolor kremowy. Zieleń, która no pasuje według mnie bardzo do tego samochodu. Błękit, unikalny błękit, wnętrze mamy szare, szare mamy wnętrze, ale mamy zielone szyby. Mamy jakieś tak, patrzcie, no zielone szyby mamy z boku, przynajmniej pokolorowane. Tudzież mają czemuś służyć, na przykład e, mają filtr U V, <laughs> czy coś w tym stylu. I jednocześnie z kolorem samochodu zmienia nam się w tym momencie kolor wnętrza felgi, kolor, e, jak to się nazywa, zaślepki, no tak jakby powiedzieć to zaślepki. Mamy biały kolor, mamy kolor szary i mamy kolor czarny. No, czarny tu siedzi, ale może by wziąć taki kremowy? Ten kremowy pasuje. Ja w ogóle pierwszy raz to chyba go zobaczyłem właśnie w takim kolorze i w takim kolorze sobie go zostawię. Oryginalny od producenta, więc kończymy, wychodzimy z kryjówki i troszkę go posłuchamy. Okej, no więc w ogóle według mnie nie pasuje do niego ten dźwięk silnika, no bo takie typowe V osiem, a ten samochód wygląda jak taki, znaczy on wygląda cudownie, tak luksusowo i w ogóle, ale jednak to V osiem tak pasuje do niego, do charakterystyki samochodu, ale do wyglądu zupełnie nie, bo o, patrzcie, jak wycieraczki w ogóle, jest, co to, w ogóle szczegóły w tej grze. Ja nie wiem, czy wy to widzieliście, na przykład, no w tym momencie pewnie nie będzie tu żadnych szczegółów konkretnych, ale na przykład na lampach w Buicku, w Buicku Regalu jest napisany chyba producent bądź specjalna ochrona, zapomniałem jak to się nazywa, ale w tym momencie jak przybliżymy, to no sam odblask jest bardzo ładnie zrobiony, ale tutaj jakieś tam kółka i tak dalej. Zobaczmy, czy z przodu coś mamy na lampach, bo może coś być ciekawego. O.
O, jest, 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 patrzcie, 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 tutaj jest halogen, o to mi chodziło, jest napis halogen, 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 halogen. Jest napis General Electrio, Electrio, tak chyba tak. Jest to oczywiście auto niemieckie, więc... Yy... <laughs> Więc, więc jest to auto niemieckie, ale patrzcie, jak to jest fajnie, że mamy tutaj napisane halogen i to wszystko widać elegancko. I to jest bardzo dobry szczegół, normalnie w grach takich szczegółów się nie robi, przynajmniej nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Więc teraz wyjedźmy nim kawałeczek z festiwalu i posłuchajmy, jak będzie brzmiało. A jeszcze jedną rzecz zobaczmy szybciutko. Mianowicie to, jak koła wchodzą w nadkola, no ledwo, ledwo wchodzą, także można powiedzieć, że tego nie będzie widać, myślę, i podczas jazdy również to będzie niezauważalne, więc startujemy i słuchamy sobie sześć i trzy litra starego z siedemdziesiątego drugiego roku. Okej, no więc auto, pomimo że generuje trzysta koni mechanicznych, to i tak szybkie nie będzie. No jest to ciężki silnik, auto też jest troszkę ciężkie, aczkolwiek ma, widzę tutaj masę bardziej naprzód, więc mogłoby troszkę podriftować. Może zrobię go pod drifting, aczkolwiek jeny, taką klasykę, tak pięknie obniżonego klasyka, nie wiem, czy jest sens. I dużo osób może powiedzieć, o, bo ty, ty obniżyłeś tego, Jezu, obniżyłeś klasyka, ty jesteś jakiś głupi w ogóle, co ty z-? No przecież to auto wygląda teraz cudownie i nie wiem, czy wiecie, ale to da, za dawnych czasów, kiedy robiło się auta typu lowrider, czy robiło się auta dla prezydentów i tak dalej, również zawieszenia może nie były tak bardzo, ale były obniżane i zawsze jakoś tam za-, zawieszenie się obniżało w takich samochodach czy innych, żeby auto wyglądało lepiej i nawet sportowe zawieszenie normalnie jest również obniżone, więc jeśli chciałbym ten samochód polepszyć, żeby był troszkę szybszy, to też musiałby być obniżony. Chciałem zrobić drifta, spróbujmy tak. No, powiem wam szczerze, że jeśli rozpędzimy się do dobrej prędkości i sobie zbijemy bieg, e, tudzież zredukujemy po prostu ten bieg, to myślę, że nawet by poleciał bokiem, ale w tym momencie nawet nie ma gdzie tego zobaczyć, więc myślę, że no to by było na tyle. Zjedźmy sobie na pobocze i przyjrzyjmy mu się jeszcze raz. Powiem wam, że jest, ten sam-, jest to samochód, który mm, pozytywnie mnie zaskoczył, jeśli chodzi o ten właśnie, o tą glebę. Spójrzcie, jak cudownie leży. No leży normalnie jak... Mm, leży jak...
Jak gwiazda... Jak... Le, leży sobie jak ja w nocy, zanim pójdę spać normalnie. Tak samo sobie leżę dokładnie. E, także no powiem wam, że wygląda cudownie. Raczej nie będę sobie robił jego wersji Rally, no może skupię sobie kolejnego i zrobię jakby taką oryginalną i taką właśnie wersję Rally. Bardzo przyjemnie się prezentuje. No więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka jeszcze raz. Liczę na łapki w górę, komentarze. Mam nadzieję, że się podobało. Mercedes jest piękny. Przyjrzyjmy mu się ostatni raz wokół. E, przyjrzyjmy mu się jego klasie, jego wyglądowi, jego glebie, która jest no niesamowita naprawdę. E, mamy jeszcze dwa dni, żeby go zdobyć. Tak naprawdę jest to weekendowy FORZATHON, także myślę, że jeszcze będziecie mieli szansę go sobie e, w łatwy sposób dosyć zdobyć. A ja dziękuję bardzo jeszcze raz i do następnego. Cześć!